No i to są te grzyby właśnie z lasu dzisiejsze. To jest jeden, a na pewno będzie wózek jeszcze jeden tam. Muszę to wysypać. Ja pierdzielę, nie idzie tego wysypać, no. Ech, jak to napchałem. To właśnie to są grzybki. Wszystko. Jutro pójdę w te miejsce następne. Pozbieram następny wózek. Tak to właśnie wygląda ten syf. A, jeszcze tam jest cały wózek na pewno. Zresztą dzisiaj poślę to. I teraz popakujemy to. Pakować plastiki. O. To wszystko potem wywiozę. Pojemników. Tu, tu mam butelki po piwie, to potem leśniczy przyjedzie, to weźmie to wszystko, bo albo bo tu mam te wszystkie inne butelki po jakichś wódkach, takie z białym szkłem. O, i to wkładam tu do takich właśnie rzeczy. No. I tak to wygląda. Jakie świństwo. Co to ja tu przyniosłem? To nie wiem, co to jest. Jakaś stara reklamowa. Cholera wie z czego. Dobra, spakujemy to tu. No i tyle. Zaraz to posegreguję. Jutro znowu pójdę na te następne miejsce. No już coraz więcej tego się robi. Znowu będę musiał albo jechać, albo poczekać, przyjadą, ale, ale raczej nie zdążą przyjechać. Będę musiał ja sam jechać, to wysypać wszystko. No i tyle. Dotrzymajcie się, do następnego razu.